Żydzi byli tacy, że on nigdy nikomu, on nie powiedział do, do, do polskiego dziecka ty, tylko kawaler albo pan, panienka. O, no, kawaler to, czy kawaler tamto, czy panienka tak, czy panienka to, to on, im trzeba przyznać, że oni byli tacy, no wie pan, no, nie, trudno, trudno mi określić w tej chwili, ale w każdym bądź razie yy, by, byli kulturalni.